Cześć wszystkim, z tej strony Deuter, a to jest kolejny odcinek Dooma. Wiecie, jaką modyfikacją jesteśmy na Unruly Evil mapie. Chciałem od razu przeprosić, że poprzednie odcinki były w takiej jakości, a nie innej, ale to, bo mi się popieprzyły ustawienia w programie nagrywającym i zajęły dziesięć, w, w dwudziestu tysięcy... dwudziestu tysięcy kilobajtach czy megabajtach? Bitach, ogółem chodzi o bitrate, tak? Nagrywało mi się w dziesięciu i to bida, tak, wiem. Mogło pikselować. Gdzie, gdzie on jest? Gdzie on jest? Tu jesteś. Okej, okej. Ale tu naprawdę niewidzialność tych, tych niewidzialnych potworów jest naprawdę, oni są niewidzialni. Nie jak w, w Doomie oryginalnym, Vanilla Doom, że po prostu oni byli... No spokojnie było odróżnić od tych, po prostu mieli taką teksturę ala przezroczystą, no i może w ciemności ich się nie dało. A teraz to w ciemności... Nawet chyba bardziej widać w ciemności niż w jasności, bo im się świecą oczy. Jak jest jasno, no to się zlewają trochę z tłem, tak? W ogóle duża mapa? O. To oczywiście jeszcze nie jest cała mapa, ale taka już trochę jest tego. Okej, okej, no, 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 no. Ktoś tu idzie? No. Na razie się fajnie zaczyna, jak milutko trochę. Powiedzmy, że nie trudno na razie, że nie ma stu milionów baronów na początek, ani jakichś strasznych tych. W ogóle lubię mapy, które nie zaczynają się atakiem potworów, gdzie można się przygotować, rozgrzać rękę, he, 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 jeżeli wiecie, o co mi chodzi. Nie no, w sensie pomachać myszką, tak? To też źle zabrzmiało, nieważne. Eee, Okej. O Jezu, co ja zrobiłem? Aha, to jest z tego. Alternatywny strzał naszego shotguna to jest jeden strzał. Czyli jeden raz. O kurde, w ogóle już mam piętnaście procent H P. Ale straciliśmy na początek. Chyba straciliśmy na początek, bo nie wiem, ile mieliśmy na początku. O, w ogóle jaka rozkmina, nie? Nie wiem, o co mi nawet chodziło. O, no nie, czemu nie pokłóciliście się, no? Mieliście się pokłócić. Przecież strzeliłeś w niego fireballem. Widziałem, że specjalnie cieszyłeś się przy tym. Okej. Wow. Okej. Zbierzmy H P-ki. H P. Apsy. Fis słyszałem. Okej, cześć, cześć, cześć jabłuszko. Pan jabłuszko. Ty głupia gruszko. Tam mamy nieśm-, nieśmiertelność, która na pewno się nam kiedyś przyda, ale na pewno nie teraz. I w ogóle nie wiem, czy w ogóle się nam przyda. To nie, nie. Mogliśmy w ogóle pod koniec tamtego levelu wziąć tamtą nieśmiertelność, bo nie wiem, tak, żeby się nie zmarnowało, bo ona pewnie teraz są samotna, sobie leży i wie, że już nikt jej nigdy nie podniesie. No chyba. O kurde. Nie wiem, co tu zrobić. Mógłbym tam przebiec, ale coś mi nie opłaca aktualnie. W ogóle mi się to nie opłaca, bo zginę. Wow, dla nieśmiertelności zginąć. Ha, ha, ha. I to jeszcze dla paru sekund. Czerwony klucz to jest pułapka. Takie w ogóle jaka rozkmina, nie? Czerwony klucz w grze? W ogóle tak... Oczywiście, oczywiście, że musiała to być pułapka. Pyk. Dobrze, to chociaż nie było takie, że oni się od razu pojawili, na przykład steleportowali, bo to nienawidzę pułapek w stylu o, cześć, jestem, jestem pułapką, właśnie się steleportuję do ciebie, tak?
Okej, w ogóle co było z prawej? Nie wiem, czy tam też się coś otworzyło, czy nie. Wow, z tyłu też. Z tyłu naprawdę, naprawdę. Okej, okej, czyli z tyłu nie, z tyłu nie, spoko, znaczy z, z, z lewej nie. I to bardzo dobrze, twórcy pomyśleli. Choć teraz, żeby nie było to aż tak trudne. Ale naprawdę wymagająca jest gra. O kurde, o kurde, świnki mnie normalnie zrejpiły. Piu. Mamy czerwony klucz już tak na początek, milusio. Oj, w ogóle czerwone drzwi już blisko. Eee, to coś czuję, że level nie będzie jakiś wybitnie łatwy. Jesteśmy w ogóle na jakiej mapie my jesteśmy? E cztery M cztery, to trzydzieści cztery mapy do końca. Lub, lub dwie? Nie wiem. Może dwie nawet? Wow, to dzisiaj już bym... Exit już tam? <gasps> A to pamiętam tą mapę, okej. Okej, to jest ta mapa. To jest ta mapa? Ale czy to jest ta na pewno mapa? O kurde, ale to fajnie, że to jest ta mapa. Ja ją lubię akurat. Nie jest zła. O Jezu. Okej, ty też zginiesz. Ja wiem, że tu się stanie zło, gdy ja tu wyjdę, bo tam pewnie siedzą w tych zakamarkach, tam postrzelam może trochę z rakietnicy. Nie. Nie. E, to nie jest tak źle chyba. Wow, ale ja wiem, że tu się zaczną teleportować zewsząd i będzie naprawdę masakra. Okej. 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 Nie łapię, ale sądzę, że lewo to jest pułapka, a prawo to jest dobre, bo right w końcu, czyli dobra droga, tak, taki. Dedukcja. Sprawdźmy w ogóle, co by było, gdybyśmy poszli. Chociaż nie, to jest pewnie... Trzeba oba kliknąć. Tak. Coś zrobiłem złego, naprawdę. O, pokłóćcie się, tak, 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 pokłóćcie się. O Jezu, ale ich tam jest, ale ich tam jest masa po prostu. Dobrze, że tu jest takie ciasne przejście i chyba mam nadzieję, że one tu nie przejdą. Znaczy, impy by mogły, ale jabłuszka? No jabłuszka, no proszę was, one są takie grube, dorodne jabłka. Chyba nie, bo tak coś tak nie pchają tutaj. I chyba wiem, kiedy mi się przyda tutaj nieśmiertelność, bo jest tutaj moment, o Jezu, gdzie się przydaje nieśmiertelność. W ogóle mamy tak trochę mało życia, moim zdaniem. Gdzie, gdzie oni są? <gasps> O kurde, przeleciała chyba górą, albo mi się wydaje. Nie, nie wiem skąd ona wyleciała. Wow, ale z jakiś taki normalnie ninja, no. Jabłko ninja. Aha, dołem tutaj tędy, okej. No to teraz może na lewo pójdźmy. Okej, okej, good. I teraz pewnie też jakaś pułapka się y, u, u tego uaktywni.
Okej, znowu, znowu, tak jak i myślałem. Może teraz weźmy coś mocniejszego. Albo nie. No to może. To będzie good. I trzy procent H P, tak na, tak na dobry początek, nie? Bo co? Byśmy mieli jeszcze za dużo i co by byśmy mieli jeszcze za łatwo. Nie to, żeby mi nie podobała mi się ta mapa, a ta mapa akurat jest spoko. Ma miły klimat, jest, nie jest duża, co jest na plus. Nie lubię takich map, gdzie o kluczy, szukasz jakiś tam tego labiryntu i w ogóle. Tu ktoś idzie, oczywiście. O, się rozprysło pięknie. O tak, lubię to. Nawet bardzo. Ciemno już jest. Wow. Coś wcześnie. A, już chciało się zakradać, co? Już, no. Okej. No to co? To już było wszystko. Tak mi się wydaje. Okej. Ale jak mam teraz to... Aha, opuścić na dół tym na pewno. Okej. I wątpię, żeby to był już tak... Exit? Już tak szybko? osiem minut. E to... <gasps> Exit, rzeczywiście, ale milusia. Tak, tak wyglądają exit, takie... Skok. No to salto w tył. Unruly Evil finished. Kills ninety-one percent. Items sixty-four percent. Secret zero per, per. No nieważne. E, czas całkiem dobry, a więc co? Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie. Cześć, do następnego razu.